Uproszczenie procedury rozwodowej napotkało na istotne problemy już na etapie prac rządowych, jeszcze zanim projekt w ogóle trafił do Sejmu. Przypomnijmy, chodzi o to, żeby małżonkowie, którzy zgodnie chcą się rozwieść bez orzekania o winie i nie mają dzieci, mogli złożyć zgodne oświadczenie przed Urzędem Stanu Cywilnego i w ten sposób urzędowo rozwiązać swój związek małżeński bez angażowania w tą procedurę sądu, która byłaby oczywiście czasochłonna i kosztowna, jak to jest obecnie. Jednakże to rozwiązanie, które w mojej ocenie jest jak najbardziej słuszne, napotkało na spore trudności ze strony, uwaga, Ministerstwa Obrony Narodowej, oczywiście zarządzanej przez przedstawicieli Polskiego Stronnictwa Ludowego. Politycy tej partii podnoszą, że tego typu rozwiązanie będzie godzić w konstytucyjną zasadę ochrony małżeństwa jako związku mężczyzny i kobiety i jednocześnie mogą, może godzić również w demografię Polski. Przypomnijmy, chodzi o małżeństwa bezdzietne, małżeństwa, w których byłyby dzieci i tak musiałyby, musiałyby być rozwiązywane w drodze postępowania sądowego. Sądy więc nie zostaną na chwilę obecną odciążone. Na wprowadzenie tego typu regulacji będziemy musieli jeszcze poczekać i być może nigdy się ich nie doczekamy. A Ty proszę, daj znać w komentarzu, co myślisz o tej sytuacji. Po więcej podobnych ciekawostek zaobserwuj mój profil.